Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. Witam, witam. No, dzisiaj chciałem powiedzieć na ten temat, że po prostu ostatnio pojawiły się takie kanały, no może, może nie ostatnio, no ale ja się dopiero wczoraj o tym dowiedziałem, że po prostu pojawiły się takie kanały, na których no nie ma nic innego dosłownie, jak tylko po prostu te kanały się zajmują obgadywaniem, krytykowaniem, wyśmiewaniem czy hejtowaniem innych kanałów na YouTubie i właśnie tych, którzy prowadzą te inne kanały. No i po prostu no, takie kanały, które obgadują innych, no to po prostu i wyśmiewują i oczywiście y, y, krytykują i hejtują, no to właśnie te kanały o dziw, o dziwo właśnie, co dziwne właśnie, że, że cieszą się dużą popularnością i mają dużo subskrypcji, ludzie je, te filmy ob, oglądają, w których właśnie jest y, właśnie krytykow, y, krytykowani są inni youtuberzy. No i właśnie jeszcze co ciekawego, że często jest tak, że właśnie takie, taka działalność, w której to właśnie krytykuje się innych youtuberów, to nie tylko, że cieszy się popularnością i, i oglądnięciami i, i wyświetleniami dużymi, ale również jeszcze w komentarzach na przykład piszą, że jeszcze nagraj jeszcze o, o, o tamtym youtuberze, czy jeszcze o innym, albo na przykład właśnie jeszcze w komentarzach jeszcze do, dopowiadają widzowie na przykład a to, a tamto jeszcze by można było o, o, o tym o i o tamtym i tak i, i, i w ten i w inny sposób skrytykować. No i właśnie no, no to nie jest fajne, ponieważ jak ktoś jest tak, jakiś youtuber po prostu na jego temat jakieś tam są publikowane filmy, w których na przykład no jest powiedziane, że jest taki, siaki i owaki, już tutaj nie chcę mówić, jakie tam są różne określenia właśnie takie niemiłe i, i rzeczywiście takie obraźliwe czasami nawet No to po prostu ci ludzie, którzy prowadzą takie kanały, a potem nagle staną się przez jakiś właśnie inny kanał, który właśnie zajmuje się taką działalnością, tylko taką, bo nic innego nie robi, nic innego, żadnych innych treści nie ma, żadnych innych wartości nie ma, tylko po prostu jedyny cel tego kanału to jest po prostu kręcenie filmów, w których właśnie będzie jakiś, jakiś tam innych youtuberów y, ośmieszać i, i, i drwić z nich i, i się śmiać i, i obgadywać i jeszcze obrażać bardzo często, no to właśnie to po prostu czasami y, może nawet spowodować, że po prostu ktoś, y, ktoś taki wyśmiany, ktoś taki obrażony po prostu no w ogóle wycofa się z YouTube'a, albo jeśli się w ogóle nie wycofa, no to przynajmniej o, albo ograniczy swoją działalność, albo po prostu y, na pewien czas zawiesi y, i nie będzie nic nowego dawać i będzie się czuł po prostu bardzo źle z czymś takim. No i a te kanały właśnie, które się czymś takim zajmują, to odwrotnie, jeszcze, jeszcze yy, i, i widzów jeszcze mają dzięki temu więcej i jeszcze, i jeszcze i subskrypcji, i łapek w górę, i, i, i cieszą się uznaniem i poparciem. No ale przecież jakby, e, przecież czy takie kanały nie rozumieją tego, że jakby nie było tych innych kanałów, z których by się mogli e, naśmiewać, to po prostu oni nie mieliby tematów po prostu i, i ich działalność też by upadła, no bo jak nie mieliby się z czego i z kogo śmiać, no to momentalnie i oni po prostu tracą i widzów, i, i wyświetlenia, i wszystko. Tak więc, że mm, no i to jest, to, i, to, i te, tak, że to, to bardzo źle wygląda, to, to jest bardzo źle, źle, a, a jeszcze dodatkowo to właśnie te kanały, które się zajmują właśnie taką działalnością, żeby obgadywać innych youtuberów, to jeszcze dodatkowo one właśnie idą w ślady właśnie tych takich różnych gazet, czasopism, gazet, no i w ogóle takich różnych programów, które w, w T V, takich programów, które właśnie zajmują się takimi plotkami, takie różne plotkarskie i no i, i, i bardzo często po prostu nieprawdę przedstawiające, bo, bo też czasami często jest tak, że po prostu różne plotki, ploteczki i różne nieprawdy są zamieszczane. A mm, właśnie tak to było kiedyś, jak nie było internetu, to właśnie czasopisma i, i, i te takie różne y, gazety, y, kolorowe gazety, które właśnie obgadywały różnych youtuberów i, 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 i tak jak to się mówi, te takie gazety, takie gazety, no takie plotkarskie. Natomiast teraz właśnie w ślad za nimi poszły, poszli właśnie tacy youtuberzy, którzy właśnie zajmują się taką działalnością. No i w związku z tym właśnie widzę, że niektóre właśnie kanały, które zostały wyśmiane, czy też youtuberzy, którzy po prostu zostali wyśmiani czy obrażeni, no to właśnie oni mm, mniej się już udzielają na YouTubie. Tenże, no i jak to tak dalej by miało iść w takim kierunku, że będzie coraz więcej takich właśnie kanałów, które będą obgadywać innych youtuberów, no to w końcu dojdzie do tego, że będziemy mieli, będziemy mieli po prostu mnóstwo filmów obgadujących youtuberów, natomiast coraz mniej właśnie tych youtuberów, yy, którzy nie obgadują, tak więc, że będzie po prostu za pewien czas będzie tak, że kanał, jeden kanał obgadujący będzie drugi <laughs> kanał obgadujący obgadywać, tak więc, że obgadywani staną się obgadywani i nawzajem po prostu między sobą będą się i hejtować, i obgadywać, wyśmiewać i tym podobne rzeczy robić. Tak więc, że e, no nie jest to fajne.
I tutaj jednak bardzo dużo zależy od widzów. No i ja wiem, że trudno o to widzów prosić, bo to tak jak z tymi pismami właśnie, czy tymi programami w telewizji, że właśnie takie programy czy, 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 czy czasopisma kolorowe, które zajmowały się plotkami, cieszy, cieszyły się dużą popularnością i, ta, i to właśnie się dzieje z tym, no ale z tymi, z tymi youtuberami, którzy obgadują innych, no ale to, to nie może być tak, że oni po prostu będą cały czas mieć coraz większe oglądnięcia i coraz więcej subskrybentów i widzów będą zdobywać. To nie, nie może być tak, ponieważ yy, yy, ponieważ yy, oni po prostu zniechęcają innych youtuberów, którzy po prostu chcą zaprezentować swoją twórczość, chcą zaprezentować swoje, swoje jakieś na przykład wykonanie jakiejś piosenki albo jakąś swoją pasję, jakieś swoje zbieractwo czy coś, o, obojętnie co. Czy, zależy, najprzeróżniejsze jakieś modelarstwo, jakieś, nie wiem, jakieś, yy, jakieś zwiedzanie, czy podróżowanie, czy coś innego, jakieś dziedziny sportu, czy obojętnie co, yy, czym się kto interesuje, chce zaprezentować. No i z czym się spotyka? No spotyka się właśnie, yy, jest taki kanał nastawiony na taki żer, na żer z, ze strony właśnie tych kanałów, które już czekają, żeby mieć kogo obgadać. No bo wiadomo, obgadają jednego, drugiego, trzeciego, wyśmieją, zrobią sobie kpiny, drwiny, no i po prostu brakuje, brakuje im następnych. No to tylko po prostu czekają z tymi swoimi, e, tak jak to w lesie siedzą czasami takie wilki i po prostu z tymi swoimi zębami i paszczami i czekają po prostu na, żeby na kogoś napaść. I jak się po prostu pojawi jakiś taki e, nowy kanał, nowy youtuber, który coś swojego fajnego chce pokazać, no to od razu te, te, te paszcze tych wilków po prostu od razu na ten kanał się rzucą.
No i wtedy taki ktoś po prostu szybko się z tego wycofuje, tak więc, że no nie może, nie może to tak być, nie może to tak być i widzowie naprawdę nie powinni yy, po pierwsze subskrybować takich kanałów, a po drugie yy, dawać łapek, yy, łapki w górę i, i wspierać właśnie, nie, widzowie nie powinni wspierać właśnie takich kanałów, które się czymś takim zajmują, bo tak jak mówię, jak to tak dłużej pójdzie, no to po prostu same tylko kanały takie zostaną, które będą się tylko zajmować właśnie takim, takim wyśmiewaniem. A jak się oni sami znajdą, no to po prostu nawzajem między sobą będą się żarli i będą się gryźć między sobą. Tak więc, że no nie wygląda to fajnie. Tak więc, że to tyle na ten temat. Pozdrawiam i cześć.